Przemek zabiera się za wymianę oleju. Przynajmniej próbuje.
Zawsze, ale to zawsze będę powtarzał, że nie wolno z taką siłą dokręcać korka spustowego oleju, bo to naprawdę grozi wycięciem gwintu w misce i wymianą całej miski olejowej. Teraz nie takim ramieniem, tylko prawie dwa i pół raza dłuższym będę to robił, więc oczywiście zwiększy się siła i mam nadzieję, że odkręcę, a nie wyrwę gwint z miski. Niesamowite, że ktoś to tak dokręcił. Niech sobie olej spływa. Teraz mogę opuścić samochód, bo filtr oleju jest od góry. No i dobra. Teraz już paluszkami. Czasami dobrze jest sobie zajrzeć do filtra, zobaczyć, czy w środku nie ma trochę brokatu. Nie widzę żadnych opiłków na filtrze oleju, co oznacza, że silnik jest w dobrej kondycji. Ważna rzecz to wymienić o-ring na nowy, bo ten ma swoje przepracowane już. Przed założeniem nowego o-ringu szybkie maczanie w oleju z prostej przyczyny. Łatwiej jest go założyć po pierwsze, po drugie, jak będę zakręcał puszkę, to zmniejszy ryzyko, że ten o-ring na sucho mógłby się podwinąć. A tak to wszystko się ładnie zakręci i nic tu się nie wydarzy.